Kreatywnie, twórczo i eksperymentalnie z kolorami, kochani. Co nam będzie potrzebne? Kartka papieru, farby. Mogą być zwykłe plakatowe, wcale nie muszą być takie w tubkach. Oczywiście rolek do ubrań, ale jeśli nie macie, to może być to zupełnie zwyczajna końcówka rolki od papieru i ona nam świetnie też posłuży do tego zadania. Klej i gazeta. I kochani, dajemy się ponieść naszej wyobraźni. Uwaga, farby. Po prostu takie farby są bardzo fajne, dlatego że pozwalają dzieciom trochę poszaleć. Ja też to lubię. Poszaleć w taki sposób, że można sobie popsikać i to jest bardzo fajne. Można takie mniejsze tubki dostać w sklepie plastycznym. Zachęcam Was, kochani rodzice, bo można tak chlapnąć tu i chlapnąć tu i chlapnąć tu. Trochę mi się tu więcej chlapnęło. I chlapnąć tu i tu. I mamy kropkowane na razie dzieło. A co nam z tego wyjdzie? Coś nam z tego wyjdzie, jak użyjemy oto tego narzędzia. Uwaga. Znowu nam się tu fantastycznie mieszają kolory. Tak jak mówiłam, równie dobrze możemy użyć rolki od papieru. Chodzi tylko o to, żeby po prostu mieć coś, co pozwoli nam przejechać i rozprowadzić farbę. Z tym urządzeniem jest o tyle dobrze, że po prostu mamy szansę nie pobrudzić sobie aż tak bardzo rąk, chociaż ja bardzo, bardzo polecam brudzenie rąk przez dzieci, bo dzięki temu dzieci nie nabawiają się lęku przed brudzeniem. Nam dorosłym już to trochę utrudnia życie, ale no, my nie bardzo możemy się zawsze brudzić, ale to, co mogą robić dzieci, nie zawsze możemy robić my. Także kochane dzieciaki, robimy taki wspaniały obraz. Zobaczcie, już on wyszedł, czyli mamy nasze tło. Nasze tło, które tak naprawdę możemy na tym tle teraz na przykład patyczkiem narysować słońce, narysować słońce, narysować drzewo.
Narysować trawy. Zapomniałam Wam na początku powiedzieć, że patyczek nam jeszcze będzie oczywiście potrzebny. Możemy użyć patyczka od czyszczenia uszków. Tu mamy jakieś ptaszki. Ptaszki. Możemy, słuchajcie, również do tego dołączyć wycinkę. Mnóstwo gazet, na przykład z ubraniami, ma fantastyczne, o, znalazłam, wzory sukienek. Na przykład tu mamy kwiatki. One nam się tu idealnie, zobaczcie, idealnie wpasują te kwiatki w nasze trawki. Fantastycznie. Miło. Fantastycznie nam się wpasują w nasze kwiatki. Super. Możemy w ten sam sposób wykleić nasze drzewo. Nie bójmy się łączyć technik. Łączenie technik pozwala naszym dzieciom uświadomić sobie, że świat składa się z różnych rzeczy, że może być coś pomalowane, wydrapane, wyklejone. Łączenie technik jest kreatywne i twórcze. Tu mam jakiś inny kolor sukienki. O, proszę zobaczyć. Zupełnie inny. No. To nie jest takie łatwe, ale przy okazji darcia na mniejsze elementy uczymy się percepcji. Oczywiście dzieciom <laughs> nie wyjdzie to tak dokładnie, ale w ogóle się tym nie przejmujmy. Tak naprawdę chodzi o to, żeby rozwijać kreatywność w dzieciach, żeby pokazywać im różnorodność materiałów, różnorodność tworzyw, różnorodność umiejętności w łączeniu pewnych rzeczy ze sobą. Nie jest ważne to, czy ten obrazek będzie piękny, czy Czy będzie podobny do na przykład mojego, czy rodziców, czy do wyobrażeń. Najważniejsze jest to, że on będzie po prostu różnorodny, że będzie kreatywny, że na nim będzie wiele różnych rzeczy. Tu kolejny kawałek sukienki. Ja myślę, że w ten sposób można ten obrazek zrobić naprawdę na wiele sposobów. Myślę, że jak wyschnie, będzie dość ciekawy. A najważniejsze jest to, żeby nasze dzieci nie bały się eksperymentowania i łączenia ze sobą różnych materiałów. I brudzenia, żeby brudzenia też się nie bały, bo wtedy powstają różne nadwrażliwości, na przykład na dotyk, co wcale nie jest dobre dla naszych dzieci. O, i w ten sposób możemy sobie wykonać nasze dzieło, które będzie twórcze, abstrakcyjne, kreatywne, a przede wszystkim kolorowe. No i będzie ono naszych dzieci. Także bardzo Was zachęcam, drodzy rodzice, do eksperymentowania tak z dziećmi i do twórczej ekspresji. Może nawet Wam się spodoba taka twórcza praca. A myślę, że jak wyschnie, to w ramce będzie ładnie wyglądał na ścianie w dziecięcym pokoju. Polecam Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło, bądźcie dzielni. No i mam nadzieję, że jak najszybciej do zobaczenia. Pozdrawiam Was.